Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony 21Patryk2 1. Zagramy sobie na serwerze PvP. Tak, podczas nagrywania mam 7 FPS-ów, nie wiem dlaczego, ale dobra. <clears throat> Tak, zaczniemy z początku. To jest spawn <clears throat> serwera. Tu macie informacje o rangach. <clears throat> Sorki. Mają też TS-a, Snotex. A wejdziecie, zobaczycie. Pokażę wam jeszcze administrację serwera. Właściciel Twitter.pl, właściciel Difan, admin Driver, admin Vatis i head admin MR Barcio. Tak. Tu macie warpy. Jak widzicie, że tu stoją na przykład Dexowi i kampią, zabijają, to warpa, skorzystajcie. A tu macie sklepik graczy. Tak jak widzicie. Teraz wam pokażę sklep Vipruma. Oj. Nie znam gościa, ale co już. Tak widzicie, napisałem, mam 130 zabójstw, uczeń, VIP, o, ale buczy. <clears throat> Laptop. Tutaj macie, jak widzicie, VIP ma zmniejszoną cenę. Zmniejszoną cenę enchantów i tak dalej. A tu macie specjalny sklep dla VIP Plus. Są dwie rangi do kupienia. Łuk możecie kupić. No a w normalnym dla gracza nie ma na przykład enchantów dla łuku, nie? Także nie możecie sobie zenchantować. Dobra. Powoli się rozkręcam. <clears throat> Dawno nie nagrywałem. I po pierwsze, pierwszy raz głos. Z głosem nagrywam, więc tu macie itemy dnia. Ej, sorry, poczekajcie, bo coś mi tu wyskoczyło w rogu. No, chodź tu. No, za szybko mi myszka, poczekajcie. Oj, myszki nie widzę, no. Tak, tu widzicie, macie też. Dobra, idziemy dalej. Dobra, my się tepniemy. Na razie nie chcę ginąć. Pójdziemy na górę.
Słabego mam seta. Pro 4. Sojusz, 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 nagrywam. Sojusz, sojusz. Dobra. Idziemy dalej. Tu macie już pochowane też skrzynki. Od razu mówię, że w normalnych skrzynkach nie ma, tylko w trapet, no tych skrzynkach trapet chestach, jak to się mówi. <clears throat> Dobra. Teraz pójdziemy dalej, pokażę wam mapkę. Oj, Legation mam. Dziś wam zaprezentuję, a następny dzień pokażę. Będziemy w PvP grać raczej. Będziemy się klepać. Tam jest Adrian. <clears throat> Za szybko mi ta myszka chodzi, a ja nie wiem, nie mogę ustawić na razie, bo chyba, że poczekajcie, zatrzymam na chwilę. Dobrze, jesteśmy po krótkiej przerwie. Musiałem sobie ustawić myszkę, bo to szybko mi latała. Może znajdziemy jakieś skrzynki. O, tu jest ten. Tu nie ma nic. No, nie mogę trafić, no. O, ile tam się zgrało. Dobra, to nie będę im tam przeszkadzał. Dobra, idziemy na spawna. Też jeszcze ten instaluję coś, tak mi lagation trochę, nie? Więc sorki, następnym razem będzie lepiej. Postaram się zrobić to. Dobra. Tak więc kończę ten odcineczek. Jeszcze dzisiaj może nagram, ale wstawię dopiero jutro. A dzisiaj spróbuję wstawić ten film. Dobra. Także ja się żegnam z wami. Jeśli wam się spodobał film, piszcie w komentarzach. Polubcie mój filmik. No i co? I jak nie zalajkowałeś, zalajkuj. No i cześć.